Hity weźmie.
Teraz wiesz, że tutaj Ostry będzie czarował, będzie strzelał, zobaczcie sami.
Tu są trzy knopersy, to ty zjedz dwa knopersy. Polska śpiewa z nami.
Nie. Z nami!
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Tylko i do czubka.
Co dzisiaj robimy?
Co dzisiaj robimy?
Dokładnie.
No właśnie. Niektórzy pytają, co dzisiaj robimy. A ja odpowiadam. Dzisiaj jemy słodkie rzeczy, moi drodzy Państwo.
Fajnie.
Kolejny odcinek właśnie na Orliku. Ja wiem, że lubicie pyszności, lubicie te jedzeniowe wyzwania. Niektórzy podrabiają to ode mnie, na przykład pozdrawiam Justek. No ale to nie jest istotne. Istotne jest to, co dzisiaj. A dzisiaj, moi drodzy, w menu mamy. Zacznijmy od lewej strony. M M S mamy hity, Mamba, Knoppers, Delicje, Nutella Be Ready, Ptasie Mleczko, Milka Choco Brownie, Milka Oreo, Super Mac seven Days.
A tego nie jadłem.
Pełny luz, pełen spontan, no bo jak są takie pyszne rzeczy, to co my się będziemy spinać, nie?
Trzeba się tylko dobrze najeść.
Każdy z nas proponuje, żeby wymyślił przynajmniej po jednej konkurencji.
Dobra.
Zwycięzca wybiera, co chce jeść. Jak chce też wybrać dla innych, co mają jeść, też może wybrać. Także naprawdę bawmy się, was zachęcam do postawienia łapy w górę. W komentarzu napiszcie swoje pomysły na następne jedzeniowe challenge. Zajrzyjcie do tego pana, bo tam pojawił się odcinek z naszą dwójką. Dzieje się. No nie wiem, czy macie zaglądać, bo on ma TikToka, ale ja nigdy nie pojawiłem się u nich na TikToku, <laughs> także nie wiem, czy jest warto, żebyście tam zaglądali, ale, ale zaglądajcie.
Nie, nie ma co, nie ma co, nie ma co. To coś nagramy.
Teraz, teraz coś nagramy.
A teraz, moi drodzy Państwo, już mniej gadania, więcej, powiedzmy, grania, a później jedzenia.
Jedzenia. No powiedzmy.
Pierwsza konkurencja. Qesek, co wymyślasz?
Ja zaczynam? No to zagrajmy sobie, jest tam wisi płachta, z racji tego, że gdzieś ta płachta tutaj zawsze towarzyszyła mi, to trochę postrzelajmy, poczarujmy i zobaczmy, kto lepiej będzie trafiał.
No.
Idziemy.
Ja proponuję, żeby jedna osoba wystawiała, uderzała na bramkę. Ile mam piłek? Cztery? Masz piątą, no to pięć piłek i cztery muszą wpaść. Znaczy nie, kto więcej strzeli, kto więcej strzeli, ten wygrywa.
No nie, nie. Widzisz,
O, i proszę bardzo.
Pięć piłeczek, jest.
i to się, to się wszystko tworzy na waszych oczach. Chcecie jakieś pomysły, rzucajcie w komentarze. Kto wie, może pod koniec odcinka zrealizujemy twój komentarz.
Dokładnie.
W takim razie rozpocznijmy pierwszą konkurencję.
Czyli z przyjęciem, tak?
Uwaga. Nie ma. Jej. Problemy, problemy.
Na pewniaczka. Jakaś górna może?
Jak się zrobi, patrzę, zdecydowanie górna. I ostatni, uwaga. Uuu.
Nie ma. Ale dwie to nie jest źle.
No nie no, dwie to... Spokojnie, zobaczymy, jak zaprezentuje się Ostry.
Kurde, głodny już jestem.
Także ty masz dwa na pięć. Czas na Ostrego.
Teraz wiesz, że tutaj Ostry będzie czarował, będzie strzelał, zobaczcie sami.
Może robi się gotowe.
Idzie po łatwości.
Moi drodzy Państwo, tutaj jest pełna dowolność. Zwycięzca decyduje, co chce jeść, decyduje, czy inny ktoś ma jeść, czy tylko się patrzą, jak on je i ile ma jeść.
I ile ma jeść, nie? Dobrze.
Bawimy się.
Nie ma.
Otóż nie.
Ajej!
Czyli wy macie... Aha, czyli ja muszę teraz zdecydować, tak?
No nie, ja mam trzy, ty też masz trzy.
A też masz trzy.
Tak.
Myślałem, że masz dwa. A nie, to dobrze.
Kamień, papier, nożyce. Do jednego.
To po co ta konkurencja?
No jak po co ta konkurencja?
<laughs>
Dobra. No.
A do ilu?
No do jednego.
Dobra, i ten kto wygra?
To wygrywa konkurencję.
Dobra, i płaci jeszcze za to.
Uwaga, uwaga, zobaczmy, kto tutaj będzie decydował.
<laughs>
No. Statystycznie jest tak, że najwięcej osób wyrzuca kamień, później jest papier, a na końcu są nożyce.
Dokładnie.
Czy tak też będzie teraz?
Dlatego zobaczymy.
Przekonajmy się.
Co?
<laughs> Statystycznie powiedziałem, że najwięcej osób kamień, stary.
Ja wiem, ale myślałem, że oszukasz i dasz papier.
Dobra, wygrałem. W takim razie przejdźmy tam. Dla Ostrego, z racji tego, że był blisko, trafił trzy, tu są trzy knopersy, to ty zjedz dwa knopersy. A żeby na nagrodę pocieszenie, ty zjesz jednego, a ja...
Najlepsze sobie bierze.
Aha, okej.
A ja sobie zjem coś z mamby, sobie zjem. No, słuchajcie, są odcinki takie, że czasami ludzie żałują, jak przegrywają, a u mnie jest tak, że nawet jak przegrywają, to tak jakby wygrywali.
Hmm.
Musisz sobie powtarzać, że jesteś zwycięzcą.
Ja jestem zwycięzcą, ale dobra. <laughs>
Mm, dobra, zjem sobie więcej tej mamby. Taki jeden sobie wchłonę, a co?
Ale tak jest, bo my dopiero zaczynamy, że to jeszcze jest fajne, jeszcze słodycze, ale za dwie konkurencje już mi się nie będzie chciało.
A.
No.
I skupmy się na małych brameczkach teraz, proszę Państwa. No i standardowo, kto więcej trafi, też będziemy mieć pięć piłek. To później wybiera, decyduje innych. Małe brameczki są, ale to będą niekonwencjonalne strzały w małe bramki. Dwóch zawodników, w tym przypadku pan Ostry, w tym przypadku pan Qesek, będą kręcić się po okręgu. Mogą chodzić, mogą biegać, a moim zadaniem jest właśnie trafić pięcioma piłkami, najlepiej pięcioma w bramki. Kto trafi najwięcej, to wygrywa. O nie! Kacper już ma swoją próbę, dziękujemy, on ma na swoim koncie zero, zostałem tylko ja i Ostry. Dobra, damy radę? Zaczynamy? Eee.
cztery na pięć, to jest moja ulubiona konkurencja.
Wymyśliłeś przed chwilą.
<laughs> No, dla... Dobra, zmiana.
Padły cztery, to teraz padnie pięć.
Ja pierdzielę, co to ma być za...
E, to dobre, jak
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Jeden mam.
I, ile, ile mówił? Że ile będzie?
Padły cztery, to teraz padnie pięć. Znaczy, że ty trafiłeś cztery, ja trafię jeden, to będzie pięć.
Ile, że trafi?
O!
E, także pan Ostry.
E, ja przyszedłem tutaj tylko po wygraną.
E.
Nie ma.
Dwa?
Nie wiem. Nie, nie, ja tutaj się świetnie bawiłem. Przyszedłem tutaj tylko, żeby się bawić. Ja w ogóle nie chcę wygrywać.
Tak. Jak ktoś przegrywa, to zawsze tak mówi.
Nie liczy się fan i dobra zabawa.
Tak, fan, tylko fan.
No właśnie, przyszedłem tylko się najeść.
Chłop, który praktycznie nie zapomniał, jak wygląda piłka, wygrywa drugą konkurencję. Przejdźmy, wybierajmy. Ptasie mleczko.
Nie, nie, nie.
Dla pana Ostrego.
Nie.
Pyszne ptasie mleczko.
Całe?
Zjedz ile chcesz.
Serio?
Serio.
Nie jest w ogóle fajne.
To dobrze bardzo.
A dla pana Kacpra? Yy, no to... Hity. No, a ja zabawię się z tą czekotubką.
Już trzeci jem.
Ale ty masz naprawdę, szanuję cię mega.
My jeszcze nie zdążyliśmy otworzyć.
Aha, to jest mleczna.
No tu nie ma.
Mm. Chcesz na hita trochę?
Jeśli chcecie takie fajne słodycze, to w opisie jest kontakt.
Jesteśmy w trzech, były dwie, to teraz czas na trzecią konkurencję. Co to będzie?
No i piorun pier... Pie, nie będę mówił jak.
Ogranicza cię tylko boisko.
Dobra. Nie, e, e, wydaje mi się. Chyba karne.
Przechodzimy do karty.
Strzelamy z linii. Bez bramkarza. Jeden strzał.
Jak?
Co?
Jeszcze raz?
Nie, e, po trzy strzały.
No.
E, robimy dwie gorszą i jedną lepszą. Dwie, dwie gorszą nogą i jedną lepszą nogą.
A jak ja mam dwie takie same?
To strzelasz jak chcesz.
Główką.
Okej.
Główką, no.
I stoimy sobie na zmianę.
Y, nie, ty stoisz we wszystkich.
Dobra.
Dobra. <laughs>
No i w końcu mój kanał.
O, no!
Myślałem, że w środek teraz.
Jak to jest? Dwa razy słabsza? Dwa razy słabsza?
Tak, no.
A, no jak ty bronić?
Ajaj! No stary, dobra, sorry, sorry.
Ja sam stary będę bronił. To już się nie da bronić.
Dobrze!
Matko Boska.
Tak? Nie, karny nie może się toczyć piłka. Nie, no dobra.
Nie, nie może, tak, tak.
Powiedz do kamery, gdzie ja tam trafię.
A ty też musisz to słyszeć.
Nie, właśnie ja nie słyszę.
To jaki jest tego sens?
No właśnie o to chodzi.
A, no dobra.
Magic.
Prawy dolny.
Ale dobrze chciałem. Prawy dolny powiedziałeś?
No, tylko tamten był lewy.
No nie, jego prawy. No dobrze, moi drodzy, w każdym razie ostry, zwykły. Mamy dwa i dwa, czyli cztery, ty masz trzy, my wygraliśmy.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Kacper wygrał, idziemy do słodkości, on decyduje. No bo wiesz, reszta dla widzów.
A, oczywiście. Kochani, jak będziecie subskrybować kanał.
Wysyłasz?
Jak przyjdziecie, zapraszam. Jesteśmy, jaki to jest adres? <laughs> Nie, żartuję.
<laughs> Nie wiedział. Dobra, no.
Dla ciebie ląduje jojo.
Całe szczęście.
Ten, no.
Dziękuję bardzo.
Ile razy trafiłeś?
Oj, ja.
Happy birthday. Pokażcie, mam pięć i patrz.
Jest pięć. Nie, to w ogóle żadne...
Czabi, czabi bani.
Happy birthday. <laughs> Proszę Państwa, chciałbym w tym momencie zdementować wszystkie plotki. Nic nie braliśmy, nic nie piliśmy, my po prostu tacy jesteśmy. Cringe alert. Proszę Państwa, trochę to już trwa, także przed nami jeszcze jedno wyzwanie, a dlaczego by nie? W takim razie czwarta konkurencja, całkowicie zwariowana. Ostry to wymyślił, bo on jest zwariowany, my trochę też dołożyliśmy. I co my będziemy robić?
Mm.
Piłka. Mm. Mm.
Bramka? Siatka.
Jest tutaj, nie wiem, na ćwiartce boiska rozłożona siatka, musimy przekopać nad nią i wkopać piłkę do bramki. A jak to będzie, to zobaczycie. Trzy, cztery. Przegrałeś.
Dobra, przegrałeś.
Tutaj Kacper, na YouTubie bardziej znany jako Qesek, będzie miał trzy próby. Tutaj jest siatka. Bardzo proszę tu operatora pokazanie, bo jest operator kamery, a nie kamerzysta. Bo niektórzy mówią kamerzysta.
Nie, kamerzysta, kamerzysta za kratami siedzi.
A cała Polska śpiewa z wami, kamerzysta za kratami.
Nie. Nami, kamerzysta za kratami.
Będzie za to pan? Nie. Także on stąd kopie, piłka musi górą przelecieć, druga kamera jest w rogu, będzie rejestrowała. Yy, oczywiście tam mamy weryfikację właśnie V A R, czy piłka przekroczyła linię, czy nie. Zaczynaj.
Czy może być w koźle?
Tak.
Czyli jak chcesz. On to chyba ma.
Ala Hamora, jeden. Ale odbija się przed, przed się odbija.
To wiesz, że się nie liczy, jak się przed odbije.
Chyba się umie.
Się nie liczy wtedy.
No, ostatni. I siata.
Pudło.
Jaj, jaj!
A, ale...
Dwa na trzy, dobrze.
Ale było fajnie.
Dobrze, tak, dobrze, dobrze.
Klasa.
Podobało mi się.
Coś, coś innego, coś innego. Drugi ostry.
Ja drugi? Dobrze.
No bo ja będę to kończył, bo jak ma być zero, to lepiej na końcu. Ostry, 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 kop. Lewa, patrz, na luzie. Druga próba. Mówiłem, że będzie jeden.
Jeden, jeden, no.
Mówiłem, że będzie jeden. Zobaczymy.
Ewentualnie będzie zero i ty wtedy zrobisz jeden.
Ostry. Ostry.
Crossbar, ja crossbar.
Teraz. Mato, mato, nie ma.
Krzywo bramka jak na moje stoi.
Ty musisz jeden. Ty musisz jeden, no sorry.
Strzał w dziesiątkę.
Nie ma!
Ale jest dwa.
Mamy dogrywkę.
Tak, jest, no. Ty musisz zjeść delicję.
Jedną?
Całe.
I to ja, gdzie się nie pisałem. No.
A, a Seven Days, smakuje ci Seven Daysy?
Tak.
To nie.
Nie, nie.
Dobra, <laughs> dobra, to ty.
Jak strzela bomba, to każdy zasubskrybuje kanał.
Ja już subskrybuję. Ja, ja już w tym momencie kliknąłem.
Ja też kliknąłem.
Dobra, finish him. A ty co?
A ja się żelki.
Aha. Ile? Pół?
Dwie.
No, powiedzmy. Był pan Kacper Qesek, zaglądajcie do niego, piąteczka.
Był oczywiście zwykły kibic.
Był pan... I był pan Ostry, czyli połowa Ostry Czajnik. E, zaglądajcie też do niego, piąteczka.
Dziękuję.
No i wy byliście i mam nadzieję, że łapa w górę, jest subskrypcja, komentarz.
Które słodycze są waszymi ulubionymi?
Mm.
I dlaczego?
Chcecie je jeść?
Nie mam pojęcia.
Także dzięki, cześć.